Dostaliśmy informację właśnie od policji, że jest tam jedna kobieta, która musi pilnie wyjechać. Sytuacja jest o tyle specyficzna, że cała wioska jest rozniesiona w pył i po przejrzeniu każdej niemal piwnicy nie byłem w stanie tej kobiety znaleźć. Dopiero nastąpił ostrzał, musiałem uciekać i dopiero później dostałem informację zwrotną, że ta kobieta po prostu była ukryta w jeszcze innym miejscu.
Przenosimy się teraz na wschód Ukrainy, gdzie jest Kuba Stasiak. Dzień dobry, Kubo.
Dzień dobry, Pawle, dzień dobry Państwu.
Kubo, najpierw dostaliśmy od ciebie filmy, filmy, które pokazują, jak wygląda ciężko praca ewakuacji cywilów z okolicy Awdijiwki, ale później dostaliśmy wstrząsający materiał. Doszło do bardzo niepokojącego wydarzenia, w którym uczestniczyłeś. Opowiedz, co się stało i jak wygląda teraz sytuacja.
Tak, zgadza się. Od razu sprostuję, obecnie jesteśmy na zachodzie Ukrainy, w miejscowości Oleksandria. Tutaj właśnie ewakuowaliśmy kawałek dalej, bo w Kropywnickim. Tam właśnie ewakuowaliśmy ludzi spod Awdijiwki i właśnie w drodze powrotnej na czołówkę wyjechał nam tir, wpadliśmy w poślizg i wylądowaliśmy bokiem na, na poboczu. I po raz kolejny jestem w stanie stwierdzić, że mieliśmy olbrzymią dozę szczęścia, jako że nikomu nic się nie stało, ani mnie, ani przyjacielowi. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, że nawet telefony czy laptop, który miałem ze sobą, są w jednym kawałku, więc w takich momentach człowiek zadaje sobie pytanie, jak to jest możliwe. Auto, to jest bus, jest, zdaje się, nie do odratowania, natomiast my sami w jednym kawałku żyjemy po to, żeby móc pracować dalej. Co ciekawe, kierowca tira nawet się nie zatrzymał, więc to jest, to jest trochę bardziej przykra część tej historii. Natomiast panowie policjanci, których znaleźliśmy kawałek dalej, zaopiekowali się nami, przewieźli do najbliższego hotelu, więc pewnego rodzaju dwoistość tej sytuacji też jest ciekawa. Są osoby, które niezależnie od tego, czy poganiane obowiązkami, brakiem czasu, czy chęci, um, zdecydują się podać tę rękę, a inne osoby nie. To, to są truizmy, które w takich momentach myślę, że nabierają e, dużego znaczenia. Natomiast tak, ja siebie poczytuję za osobę szczęśliwą w tym momencie. Wspomniałeś o ewakuacji, tak, właśnie obecnie wobec wzmożonej aktywności Rosjan w regionie, tego, że nadal postępują, robią kolejne kroki na drodze do przejęcia kolejnych wiosek właśnie w tej Dolinie Awdijiwskiej. Kolejne osoby decydują się wyjeżdżać. Przypadek, o którym wspomniałeś, to dwójka starszych państwa siedemdziesiąt parę lat, właśnie spod Awdijiwki, która zdecydowała się wyjechać już dwa tygodnie temu. Natomiast dostałem informację później zwrotną, że jednak chcą chwilę poczekać, bo może sytuacja się poprawi. Aż trzy dni temu kolejny ostrzał rosyjski nie rozniósł im okien, ostrzał, który właśnie nawiedził okolice i w tym momencie państwo już ostatecznie zdecydowali się wyjechać, wyjechać nagle, więc, więc właśnie czym prędzej, czym prędzej się tam zjawiłem. Państwo bardzo szczęśliwi już są, ale zestresowani oczywiście są już na zachodzie Ukrainy. I właśnie inna sytuacja, też o której wspomniałem Tobie i Państwu, związana właśnie z miejscowością Umańskie obok Orliwki, też, też niedaleko Awdijiwki. Dostaliśmy informację właśnie od policji, że jest tam jedna kobieta, która musi pilnie wyjechać. Sytuacja jest o tyle specyficzna, że cała wioska jest rozniesiona w pył i po przejrzeniu każdej niemal piwnicy nie byłem w stanie tej kobiety znaleźć. Dopiero nastąpił ostrzał, musiałem uciekać i dopiero później dostałem informację zwrotną, że ta kobieta po prostu była ukryta w jeszcze innym miejscu. Więc e, mamy do czynienia na bieżąco z wieloma tragicznymi sytuacjami, gdzie ludzie zaklinają tę rzeczywistość raz po raz, e, dając sobie mm, poczucie, że być może jeszcze nie nadszedł ten ostateczny moment, żeby wyjechać, co jest, co jest ułudą. I tak jak wielokrotnie wspominałem też na antenie, dopiero moment krytyczny, takim jakim jest ostrzał, który bezpośrednio już dotknie twoje domostwo, jest w stanie tych ludzi z tej, z tej atmosfery, z tej, z tej apatii i z tej traumy wyrwać na chwilę po to, żeby móc, móc tę ostateczną decyzję podjąć. I po to właśnie na takie telefony czekamy, na takie informacje czekamy.
Kubo, czyli podsumowując, sytuacja wyglądała tak, że udało wam się skutecznie ewakuować te osoby, wywieźliście ich na zachodnią Ukrainę i wracając, wtedy doszło do tego wydarzenia, wypadku, wasz samochód jest zniszczony. Jak zwykle, no oczywiście cieszymy się, że ty i twój kolega jesteście cali, zdrowi, ale rozumiem, że zniszczenie samochodu to też po prostu wprost utrudnienie waszej pracy.
Tak, oczywiście. Jest to duże utrudnienie. Bus jest naszym narzędziem w tym momencie. Po prostu byliśmy w stanie przewozić duże ilości ludzi naraz. Jedynym tak naprawdę źródłem naszego, naszego wolontariatu, tego, dzięki czemu jesteśmy w stanie funkcjonować, są prywatne wpłaty, więc w tym momencie odsyłam Państwa na Instagrama Czarne Owce Kuby. Tam można znaleźć link do zbiórki, do zrzutki kropka p l i wspierać nasze działania. W tym momencie tak, kolejny problem właśnie związany z busem.
Natomiast nie ukrywam, że w tym danym momencie, tego danego poranku bardziej jestem owładnięty chyba jakąś małą euforią, że po raz kolejny udało się wyjść bez szwanku z sytuacji, która wyglądała no dość tragicznie.
Kubo, podziwiam naprawdę, witaj i podziwiam naprawdę ty, to, czym ty się zajmujesz, po prostu niesamowite, chapeau bas, naprawdę. I ja oglądałem te filmiki, które ty wysłałeś naszej redakcji, też udostępniłem te filmiki, dużo ludzi też byli wstrząsając, wstrząszeni na tym, co oglądali na tych filmikach. I ja mam pytanie w tym Umańskim, a przypominam Państwu, że ta wieś, nieduża wieś, znajduje się akurat na zachód od Orliwki, gdzie teraz toczą się ostre walki. Po, połowa Orliwki jest zajęta przez wroga i za jakichś tam być może mniej jak dziesięć kilometrów na zachód od stamtąd znajduje się to Umańskie, z którego podały, podawałeś te filmiki. I w Umańskim na tych filmikach widać, że w, w jednej z tych chat, które zostały też zrujnowane przez ostrzały, były zamknięte dwa pieski. Ja nie zrozumiałem z tego filmiku, czy udało się tych piesków uratować, czy oni uciekli, czy w ogóle już jaka sytuacja.
Tak, przede wszystkim właśnie szukając tej wspomnianej kobiety, natknąłem się na domostwo, w którym słyszałem odgłosy psów i zazwyczaj kiedy słyszę psy, jest to dla mnie informacja, że ktoś po prostu je tam dokarmia, co znaczy, że najpewniej jest tam też i człowiek. W tym momencie zauważyłem po prostu zaryglowane drzwi, zawaloną chatę i po prostu dociekałem, jak to jest możliwe, że te psy są zamknięte po prostu od środka. I jedynym moim tropem jest to, że w czasie ostrzału zostały po prostu uwięzione. Cała chata została, pół chaty zostało zawalone i psy nie miały drogi ucieczki, więc to, co ja zrobiłem, to właśnie odryglowałem okna, później też i drzwi od wewnątrz, po to, żeby dać im szansę na ucieczkę. I ta sytuacja jest o tyle specyficzna, że w tym, w tym mieście, w tym konkretnym miasteczku, wiosce, nie ma praktycznie żywej duszy, więc psy po prostu szukały schronienia gdzie mogły. Najpewniej w domostwie, w którym żyły do tej pory. No i pech chciał, że kolejny ostrzał je tam po prostu zamknął. Innej, innego scenariusza sobie nie wyobrażam, bo mm, nie wyobrażam sobie po prostu, żeby ktoś celowo uciekając, wyjeżdżając z wioski, e, psy uwięził.
Przez chwilę widzieliśmy też stronę zrzutki, w której, przez którą możecie Państwo wesprzeć działania Kuby. Kuba Stasiak, Czarne Owce Kuby to profil na Instagramie. Tam można też znaleźć szczegóły dotyczące tego, jak wspierać działalność Kuby. A jak Państwo widzicie, słyszycie, to po prostu jest bardzo istotna sprawa. Link do zrzutki jest też w komentarzach, w czacie na naszym YouTubie. Gorąco zapraszam. Jeżeli nawet sami nie możecie, to po prostu przekażcie dalej ten link i informacje. Kuba Stasiak przecież tak długo pomaga i w tak krytycznych sytuacjach i niestety, jak widzieliśmy, Kuba też się znajduje w tych krytycznych sytuacjach. Przypomnę, że niedawno został ostrzelany Kramatorsk i mieszkanie, w którym Kuba mieszkał, i też to mieszkanie musiało być zmienione. Kubo, bardzo serdecznie Ci dziękujemy. Cieszę się, że jesteś cały i zdrowy. Mam nadzieję, że jak najszybciej będziesz mógł podjąć dalej swoją misję, a że nasi widzowie, nasi słuchacze w tym też pomogą. Życzymy powodzenia.
Bardzo dziękuję i do usłyszenia.